Nieumarła armia, przeklęci, mordercy, zdrajcy, tchórze i wiarołomcy. Czym zasłużyli sobie na takie określenie oraz na los, który ich spotkał? Nieumarli z Dunharrow to jeden z moich bardziej lubionych momentów w Władcy Pierścieni. Sam film wzbudził strach, a książka rozbujała tylko fantazję. Natomiast w tym filmie opowiem, kim byli i czym zasłużyli sobie na los, który ich spotkał. Ci nieumarli ongiś byli ludźmi zamieszkującymi Góry Białe. O tutaj, to pasmo górskie. Można było ich porównać do dość prymitywnie rozwiniętych cywilizacji, albo do Dunlendingów i niemalże od początku wspierali sprawę Saurona, który ładnymi słowami, jak to Sauron, namówił ich do tego albo użył swojej siły. Był to okres, gdy w tamtych rejonach nie powstało żadne wielkie królestwo ludzi, aczkolwiek w momencie, w którym Sauron doprowadził do zniszczenia Numenor i resztki wiernych wylądowały w Śródziemiu, założyli oni wtedy dwa królestwa, Arnor oraz Gondor, mający swoje ziemię na południe od Gór Białych. A królem Gondoru został Isildur, który wraz z przypłynięciem w tamte rejony i wysadzeniem swoich ludzi na tych ziemiach przywiózł on również całą masę skarbów z Numenoru, tajemniczych artefaktów oraz wielki, ponad trzymetrowy, idealnie okrągły głaz, który postawił na pagórku Erek jako symbol czegoś w rodzaju początku królestwa Gondoru oraz linii Isildura. To pod tym głazem król tych górskich górali poprzysiągł wierność Isildurowi i zapewnił go, że gdy przyjdzie potrzeba, to wesprą jego sprawę. Ale cóż, po powrocie Saurona do Śródziemia ponownie zaczął zbierać podległych mu sprzymierzeńców oraz swoje własne siły i łakomym okiem patrzył w stronę Gondoru. Isildur wtedy wezwał swych sprzymierzeńców wraz z tymi dzikimi ludami z Gór Białych, ale oni jednak wybrali zdradę i skryli się w górach. Na tą zdradę Isildur przeklął ich, ich króla oraz cały jego lud i powiedział: będziesz ostatnim królem, a jeżeli potęga zachodu okaże się lepsza od Saurona, przeklinam ciebie i twój lud, jakoby nigdy nie zaznaliście spokoju, dopóki dopóty nie dopełnicie swojej obietnicy. Będziecie w ten latami oczekiwać na tego, kto was ponownie wezwie. Klątwa, którą Isildur nałożył na tych ludzi, miała dać im do zrozumienia, że jeżeli przegra, to będą pod butem Saurona, natomiast jeżeli wygra, to i tak będą cierpieć może nawet jeszcze gorsze katusze. Chociaż w sumie gdyby Sauron wygrał, to po prostu albo by na nich jakoś wpłynął, albo by ich wymordował, bo przyłączyli się do armii dobra. Ale no cóż, gdyby jednak on wygrał, nie byłoby klątwy. A jak wiadomo, to Isildur odrąbał Sauronowi palce, na których był pierścień. I gniew Isildura na lud gór był tak wielki, że ci skryli się w tych górach, tworząc ścieżkę umarłych, która pozostała ukryta, a ci, którzy ją znaleźli, musieli zdać sobie sprawę, że śmierć wkrótce odnajdzie i ich, ponieważ kości tych, którzy znaleźli się w złym miejscu o złym czasie oraz tych, którzy tam kryli się, służyły jako budulec i ostrzeżenie, a liczba ludu gór topniała z roku na rok, aż nie został tam nikt żywy.
I jak w klątwie zostało powiedziane, tak też się stało. Ci ludzie nie zaznali spokoju po śmierci, a ich duchy błąkały się w tej martwej kryjówce. Ta klątwa Isildura została wypowiedziana praktycznie pod koniec drugiej ery, a więc ci nieumarli zafundowali sobie naprawdę długie oczekiwanie. Natomiast mniej więcej lekko w połowie trzeciej ery niejaki Malbeth, prorok, sługa ostatniego króla Arnoru, przepowiedział odległą przyszłość, albowiem to on ułożył przepowiednię. Nad krajem wielki zaległ cień, na zachód czarnym skrzydłem sięga, drżą mury wież, ku monarchów grobom nadciąga zguba, umarli się budzą. Bije godzina wiarołomców, aby stanęli znów u głazu Erek, gdzie im głos rogu echo gór przyniesie. Czyj to róg zagra, kto rzuci wyzwanie i lud pomroki wskrzesi zapomniany. Potomek temu, któremu przysięgli z północy przyjdzie w wyrocznej godzinie i drzwi przekroczy na ścieżce umarłych. Tak brzmiała ta przepowiednia i doskonale wiemy, kto ją wypełnił. A jednak prawie pięćset lat wcześniej pewien młody książę Królestwa Rohanu imieniem Baldor, syn Brego, wpadł ze swym ojcem na ścieżkę, która zaprowadziła ich do dziwnych drzwi, wrót, otworów w skale, a obok, na skale, siedział starzec. Gdy ci się zbliżyli, starzec nagle powiedział: droga jest zamknięta. Zbudowali ją ci, którzy są umarli i umarli ją strzegą, póki nie nastanie czas. Droga jest zamknięta. Brego jednak spytał się, kiedy nastanie ten czas. Jednak staruszek nic już nie odpowiedział, jedynie osunął się martwy na ziemię. Być może, a raczej na pewno, był to ostatni z tych, którzy przez wieki żyli i umierali w tamtych górach, tworząc ścieżkę umarłych. A pomimo jego ostrzeżenia, młody Baldor powrócił tam zaciekawiony tym, co ścieżka umarłych chowa. Ponieważ gdy w Edoras świętowali z powodu ukończenia Meduzelet, Baldor poprzysiągł, że on przejdzie całą ścieżkę umarłych i wróci, aby opowiedzieć, co tam znalazł. Przemawiał przez niego wtedy zapewne alkohol i typowe dla młodych przechwalanie się. I tak jak powiedział, tak też zrobił. Wkroczył na ścieżkę umarłych, a w niedokończonej opowieści Tolkiena można dowiedzieć się, że udało mu dotrzeć się nawet do starej świątyni czczącej jakieś zło, zapewne Saurona, aż nagle ktoś połamał mu nogi i zostawił go tam na pewną śmierć. Nikt nie wiedział, co się z nim stało i wszyscy założyli, że nie należy zapuszczać się w tamte rejony. Dopiero w trzysta dziewiętnastym roku, gdy Aragorn poprowadził szarą drużynę, odnaleźli szkielet uczepiony skały z wyszczerbionym mieczem. Aragorn długo patrzył się na niego i powiedział: temu nieborakowi kwiaty Simbelin nie zakwitną do końca świata. Dziewięć kurhanów i siedem mogił zieleni się do tej pory pod słońcem, a on jednak długie lata pod drzwiami, których nie zdołał otworzyć, zaległ. Dokąd prowadzą?
Dlaczego chciał przez nie przejść, już nikt się nie dowie. A były to szczątki właśnie bogatego człowieka, ponieważ zalegała na nim ciągle porządna zbroja, był dosyć bogato ozdobiony, w tym jego pas czy hełm były wykonane ze złota, tudzież pozłacane. I właśnie to zostało z biednego Baldora, który w agonii próbował przerąbać swym mieczem skałę w ciemnościach, gdzie był samotny, a jego oddech i szybko bijące serce były jedynym źródłem dźwięku. Tajemnicą pozostanie jednak, dlaczego zmarł. Czy to dlatego, że wstąpił na ścieżkę umarłych, czy może dlatego, że próbował dostać się do małej świątyni, znajdującej się za drzwiami, w które bił mieczem. Natomiast Aragorn wraz z Legolasem, Gimlim, dwoma synami Elronda, Elrohirem i Eldanem oraz trzydziestoma Dunedainami wkroczyli na tą ścieżkę, która mrozi krew w żyłach i doprowadziła do tego, że krasnolud bał się zejść pod ziemię. Sam Aragorn nie bał się śmierci, chociaż jedyną osobą, która nie bała się w ogóle tego miejsca, był Legolas, który stwierdził, że duchy ludzi nie są na tyle silne, by mu zagrozić. Przeszli przez wrota, nad którymi widniały stare zatarte napisy i jak dobrze wiadomo, głoszące, że droga jest zamknięta. Śmierć i strach ziały z tego otworu i wgryzały się w serca kompanii. Aragorn był tak właśnie pewien swego, że wszedł w otwór, a reszta za nim. I szli w ciemnościach rozświetlanych przez pochodnie, które Aragorn zabrał z obozu Rohanu. Z każdym krokiem groza w ich sercach rosła, poczucie obserwowania narastało i zewsząd słyszeli nieustanne szepty umarłych. Aragorn, widząc szczątki Baldora, wykrzyczał w ciemność, że domaga się przejścia i wzywa umarłych pod głaz Erek oraz nie interesuje go to, co tu było kiedyś. Nikt mu jednak nie odpowiedział, chyba że za odpowiedź można było uznać głuchą ciszę, jeszcze bardziej przerażającą niż poprzednie szepty. Następnie mroźny podmuch zgasił ich pochodnie i pozostawił ich w ciemności. Idąc dalej, usłyszeli jednak szmer wody i wątłe światło, które rozbudziło w nich lekką nadzieję. Dotarli bowiem do wąwozu, a Legolas, rozglądając się naokoło, opisywał, że umarli są wszędzie. Otaczają ich sylwetki ludzi i koni z wyblakłymi sztandarami, że ciągną za nimi. A dolina, którą szli prosto do płazu Erek od ścieżki umarłych, była żyzna i zamieszkana przez ludzi. A na widok tej szarej drużyny ci krzyczeli i uciekali do swych domów, że król umarłych nadciąga i idzie po nich. Dzwon w oddali się rozległ, a Aragorn ponaglał swoich towarzyszy, aż przed północą dotarli na szczyt góry Erek i stanęli przed głazem. Próbowali tam odpocząć, jednak tylko umarły mógłby zmrużyć oko w takim miejscu, gdzie strach było zaczerpnąć powietrza. Elrohir podał wtedy srebrny róg Aragornowi, by ten mógł dąć weń. A gdy to zrobił, nagle wszyscy wiedzieli, że pojawili się umarli, ponieważ zrobiło się jeszcze straszniej i jeszcze bardziej zimno. Aragorn krzyknął wtedy: Wiarołomcy, po coście przyszli? A odpowiedział mu głos jakby z daleka, aby dopełnić przysięgi i odzyskać spokój.
Wybiła więc wasza godzina. Jadę do Pelargiru nad Anduinę, a wy zaś pójdziecie ze mną. I dopiero gdy cały ten kraj zostanie oczyszczony ze sług Saurona, uznam, żeście dotrzymali przysięgi i odejdziecie wolno, by już na zawsze odnaleźć upragniony spokój. Jam jest Elessar, spadkobierca Isildura z Gondoru. I tak oto poszli w stronę portowego miasta Pelargir. Im bliżej wojsk Mordoru znajdowali się, tym ta armia umarłych była silniejsza i Legolas mówił, że ich oczy niby płoną. Być może właśnie w ten sposób radowali się i chcieli czym prędzej zaznać odkupienia. A gdy dotarli do miasta, ujrzeli, że korsarze wraz z Haradrimami oblegają je, zarówno na wodzie, jak i na lądzie. I tam też nawiązała się walka, z której zwycięsko wyszedł oczywiście Aragorn, ponieważ ci, którzy ujrzeli martwych, sami wkrótce do nich dołączali martwi. Gdy wszystkie wojska nieprzyjaciela zostały pokonane, Aragorn wtedy zwolnił umarłych z ich klątwy. Król umarłych wystąpił wtedy przed Aragorna, złamał swą dzidę i rzucił na ziemię, po czym ukłonił się i nagle niczym podmuch wiatru cała armia zniknęła. Jak można zauważyć, ten wątek został zupełnie inaczej poprowadzony w filmie, gdzie szara drużyna nie istnieje, a Aragorn przewodzi nieumarłymi prosto na pola Pelenoru i dopiero tam ogłasza, że wypełnili swoją przysięgę. Jest to właśnie jeden z moich ulubionych momentów podczas czytania Władcy Pierścieni, nawet pomimo tego, że jest stosunkowo krótki, raptem jeden rozdział. Jednak ta magia opowieści wraz z uzupełnieniem tego, co Theoden później w obozie właśnie Rohanu myślał i o czym rozmawiał, dają nieźle do zrozumienia, że taka najsilniejsza magia to ta, której nie widać. A potęga przysięgi została ukazana niczym w jakichś starych baśniach. I właśnie to jest piękne u Tolkiena, że najpiękniejsza i najpotężniejsza magia to ta, której na pierwszy rzut oka nie widać. A przysięgi trzeba brać poważnie. I być może kiedyś nastanie czas, gdy, gdy stworzę taki dość rozległy film o magii w fantastyce, jednak przyjdzie na to pora. A póki co ten film trzeba zakończyć. I pamiętajcie, nie przyrzekajcie tego, czego dokonać nie możecie, bo kara może być straszna.